Witam w drugiej części modelowania naszego, naszej wizualki. Zanim przejdziemy do kolejnej części, gdzie będziemy robić e, szafki, e, parę rzeczy, które chciałbym poprawić w tym łóżku. Niestety wcześniej nie zauważyłem tego e, i chciałbym teraz to poprawić. Po pierwsze, nie podobają mi się tutaj te za bardzo półkoliste kanty. Dlaczego? Ponieważ nie daliśmy tutaj edge'a, który będzie nam definiował ten, ten bok. Zaznaczmy sobie tego edge'a i kliknijmy sobie ring, zróbmy connect na jeden segment i przeciągnijmy go sobie tutaj w to miejsce, powiedzmy na poziomie osiemdziesięciu, minus osiemdziesiąt, zatwierdzamy. I teraz w tym momencie, jeżeli włączę Turbo Smootha, bardziej będzie zdefiniowany ten kąt. Podobnie zrobimy tutaj z tej strony. Ponownie włączymy Edit Poly. Zaznaczymy sobie tego edge'a, zrobimy ring, connect i tutaj troszkę więcej, ponownie, żeby w tym miejscu był kwadracik. Powiedzmy minus siedemdziesiąt dwa i oczywiście to samo musimy zrobić z drugiej strony. Ponownie włączamy edge'a, zaznaczamy tego edge'a, ring, connect i tu było minus osiemdziesiąt. OK. Włączamy Turbo Smootha i zobaczmy, jak to wygląda. Mamy troszkę bardziej zdefiniowane te kanty, bardziej mi chodziło o taki właśnie mniej więcej efekt. Nie podoba mi się też tutaj to przejście. Wolałbym, żeby tutaj też było bardziej to ostre, ostry kant. To, co musimy zrobić, to zaznaczyć sobie tym razem tego edge'a. Ponownie kliknąć ring i connect na jeden segment i powiedzmy na jakieś dziewięćdziesiąt, zobaczmy na dziewięćdziesiąt, włączmy Turbo Smooth. Ok, bardziej jest zdefiniowany tutaj ten e, kancik. Ok, myślę, że to łóżko jest w porządku. E, zaznaczę sobie wszystko i zgrupuję jako łóżko. Ok, potem będzie mi łatwiej po prostu sobie to ewentualnie łóżko schować. Ok, zajmijmy się teraz szafkami nocnymi. Szafki nocne posłużą nam, zrobimy dwie szafki nocne, oczywiście one będą takie same, ale następnie one posłużą nam jako baza do stworzenia szafki pod lustro. Ok, na początku sobie ustawmy jakiś kształcik.
Yy, szafka nocna. Ile ona? Powiedzmy, że szafka nocna powinna mieć około, no nie wiem, sześćdziesięciu? Powinno być sześćdziesiąt. Długość zróbmy, no też niech będzie sześćdziesiąt, czyli będzie kwadratowa. I wysokość powinna być troszkę ponad, e, troszkę ponad bazę naszego łóżka, czyli coś to tutaj. Na to dojdzie jeszcze blat, także myślę, że pamiętajmy, że jeszcze tutaj dochodzą nóżki, więc musimy to troszkę podciągnąć do góry. Powiedzmy trzydziestka niech będzie. Hmm, myślę, że ok, może być coś takiego. Ale pewnie dziwicie się, skąd ja wiem o takich rzeczach, jak powinno być to, czy powinno być tamto. Otóż, otóż aktualnie jestem w trakcie mojego remontu mieszkania i moja żona szaleje z meblami, wobec czego mam rozeznanie, co powinno jak mniej więcej wyglądać. Ok, no myślę, że taka szafka jest w porządku. To, co zrobimy teraz, to oczywiście pozbędziemy się ostrych kantów. Tym razem nadajmy modyfikator Edit Poly lub skonwersujmy sobie to do Edit Poly. Zaznaczmy sobie wszystkie nasze edge w całym obiekcie, tak? I zrobimy tym razem sobie to chamferem. Hmm, chamfer, chamfer, chamfer. Gdzie ja go mam? Jest chamfer. Na poziomie powiedzmy około przecinek pięć i dodajmy powiedzmy dwa segmenty. Tym razem, jeżeli nadamy sobie jeszcze dodatkowo modyfikator Turbo Smooth, od razu uzyskamy ładny, obły mniej więcej kształt. Im więcej damy iteracji, tym bardziej będzie, będą zdefiniowane tutaj kształty. Dlaczego nie jestem fanem e, robienia chamfera? Otóż w momencie, kiedy zrobimy chamfera i nadamy modyfikator Turbo Smooth, zauważcie, że tutaj siatka się troszkę nam skwasiła. E, dlatego jeżeli korzystacie z chamfera, wtedy lepiej zostawić bez używania e, Turbo Smootha. Ja cofnę na chwilkę jeszcze, ponieważ chciałbym dodać więcej segmentów niż trzy. Jak widzicie, no jest tu problem, żeby to potem edytować. Trzeba to niestety sobie cofnąć. Ponownie kliknąć chamfer i dajmy powiedzmy na pięć, a wtedy nie musimy już nadawać Turbo Smootha, jest to w miarę rozsądnie e, obłe. Ok, to co teraz dodamy, to jakąś tutaj szufladę. Nie będziemy martwić się wnęką na szufladę, ponieważ jest to troszkę mm, przerost formy nad treścią, ponieważ i tak te szuflady nie będą otwarte e, i dla nas będzie to mniej też roboty. Zrobimy sobie boksa o wysokości, zobaczmy, yy, powiedzmy jeden, jeden centymetr, trochę za mało, półtora może, półtora. Mhm. Ok, to będzie nasza szuflada. Przesuńmy ją sobie w to miejsce, ponieważ nasza szuflada powinna być troszkę mniejsza, niewiele. Zrobię to, skonwersuję sobie to do Editable Poly. Troszkę ją zmniejszę, żeby nie była równo z krawędzią. Ok. Przesuniemy ją sobie w to miejsce. Ok, ponownie możemy zaznaczyć wszystkie edge. No i teraz albo możemy zrobić to dłuższym sposobem, czyli e, zdefiniować edge'ami nasze kąty, albo zrobić chamfera. Ja mogę użyć ponownie chamfera. Obiecałem, że będę używał, także nie mogę się już z tego za bardzo wycofać na pięć. Oczywiście tutaj musi być to mniejsze niż pół centymetra, powiedzmy przecinek jeden. jeden. Mhm. Okay. Dobra, to będzie nasza półeczka, znaczy, przepraszam, szuflada. To, co jeszcze dodamy sobie, to na górę jakiś taki blat na naszą półę. Ponownie z widoku z góry stworzę sobie boksa o wielkości mniej więcej półeczki wraz z wielkością szuflady. Mhm. Wysokość damy też może troszkę grubsze niż szuflada, niech to będzie dwa. Przesuniemy ją sobie na razie na górę. A jeszcze ja tutaj zerknę, bo wydaje mi się, że... A no właśnie, tu nie jest do końca równo nasza szuflada, więc e, już używając wierzchołków troszkę je przesunę w tą stronę. Okay. Dobra, możemy przesunąć nasz blat z powrotem nad e, naszą szafkę. Ok.
I przesuwamy do dołu. Do dołu. Wiecie co? Może dla potrzeb troszkę zmienię kolor tego, żebyśmy lepiej to widzieli, co tu się dzieje. I przesuwamy. Mhm. Ok. Skonwertujmy sobie to do Editable Poly. Troszkę tutaj może przeciągnijmy dalej. A tutaj wyrównajmy mniej więcej. Ok. Ponownie zaznaczamy wszystkie edge i robimy chamfera. Poprzednio zrobiłem na przecinek jeden, więc teraz też tak chyba zrobię na pięć segmentów. Ok. Mamy jakąś taką naszą szafeczkę. Oczywiście dodamy jeszcze jakąś rączkę. Ponownie rączkę zrobimy sobie z boksów. Jak widzicie, większość rzeczy robię z boksów, no ale niestety przy prostych wizualkach tego typu zabiegi są dosyć częste. Jeżeli będę robił, jeżeli Wam się to spodoba, ta seria, postaram się zrobić coś bardziej zaawansowanego. Wtedy troszkę już się pobawimy więcej w naszym trzy D Maxie. Ok, przesuńmy sobie to do góry. Teraz tak, zobaczmy, jak to wygląda. Chciałbym, żeby to było kwadratowe, czyli e, długość powiedzmy na jeden przecinek pięć i wysokość na jeden przecinek pięć. Ok, mamy dokładny kwadrat. E, chciałbym teraz tutaj, żeby boki wchodziły w naszą szufladę. E, najprościej będzie to zrobić, konwersując najpierw to do Editable Poly, zaznaczając sobie edge i klikamy Connect na dwa segmenty i pinczujemy do momentu, aż tutaj uzyskamy dwa kwadraty. Oczywiście mniej więcej, to nie będą mega równe kwadraty, mniej więcej kwadratowe końce. Zaznaczamy OK. Teraz tutaj z tyłu zaznaczamy sobie tym razem poligon i zaznaczamy te dwa poligony. Mhm. Jeżeli mamy je zaznaczone, klikamy Extrude. Oczywiście tu jest za dużo na dwadzieścia pięć centymetrów. No powiedzmy na, na trzy. Na trzy, ok. Ponieważ te poligony nadal są zaznaczone, klikamy Delete, żeby je usunąć. Ok. I teraz przesuwamy naszą rączkę tak, żeby wchodziła w naszą szufladę.
Ok. Nie jest źle. Wydaje mi się, że nawet troszkę może za duża jest nasza ta, yy, nasz ten stolik. Zaraz postaramy się to w jakiś sposób szybko zmodyfikować. Ok, no oczywiście musimy tutaj też pozbyć się tych edge'y. Tym razem nie mogę już zaznaczyć wszystkiego, ponieważ zaznaczy mi też edge, których nie chciałbym yy, chamferować, między innymi tutaj te. A chodzi nam tylko o edge, które są krawędziami, czyli niestety muszę robić to ręcznie. Nie przejmuję się tymi tylnymi edge'ami, ponieważ one nie mają znaczenia. Jeżeli macie problem, żeby trafić, polecam skrót Alt Q z odznaczonym oczywiście edge'em, Alt Q. Wtedy mamy izolację naszego obiektu i możemy sobie swobodnie tutaj nasze edge przeklikać. Ok, ten, ten i ten. Zobaczmy od spodu. Tu jest dobrze. Ok. Yy, chyba wszystkie. Yy, jeszcze zerknę. Nie chcę zrobić lipy. Yy, dobra, chyba są wszystkie edge. Nie wiem, czy ten jest zaznaczony. Jest zaznaczony. Dobra. Ponownie używamy funkcji chamfer. Oczywiście ponownie na przecinek jeden i dajemy powiedzmy z pięć segmentów. Oczywiście pięć segmentów nie musi być, może być to mniej. A jednak pomyliłem się, nie zaznaczyłem tego edge'a, tego i tego. Ok, teraz chyba jest, a tu jest jeden za dużo, więc ten edge odznaczę. Lepiej to sprawdzić podwójnie, ponieważ w momencie, kiedy już klikniecie OK, no to trzeba będzie zrobić kontrol Z i poprawić. OK, chyba jest wszystko dobra. Zatwierdzamy OK i wychodzimy z izolacji. No i mamy zrobioną naszą szafeczkę. To, co mi się nie podoba, to to, że nasza szafeczka jest troszkę za szeroka. Zaznaczmy sobie wszystko i zgrupujmy. Mhm. Teraz mamy możliwość, no parę możliwości. Ja użyję tej najprostszej, czyli nadam modyfikator F F D dwa na dwa na dwa. Tworzę sobie tutaj ten mały plusik, zaznaczę Control Points, zaznaczę Control Points z lewej strony i przesunę sobie w prawo do momentu, aż będę zadowolony z kształtu. Podobnie też mogę do tyłu troszkę cofnąć, też żeby bez przesady, żeby ten stolik był jakoś w miarę rozsądnie wyglądał. Ok, jeżeli jestem zadowolony, mogę to skonwertować do Editable Poly.
Ok, w porządku. Nie mamy jeszcze nóżek, zaraz dodamy nóżki. Dodajmy sobie nóżki. Nóżki skopiujemy oczywiście z naszego łóżka, jednakże zauważcie, że łóżko jest zgrupowane, więc możemy albo to rozgrupować, albo po prostu otworzyć grupę. Otworzyłem tą grupę, czy nie? Mhm. Zaznaczyć sobie nóżkę, trzymając klawisz Shift przeciągnąć ją sobie w to miejsce, oczywiście zrobić kopię, a teraz nadal mając zaznaczoną nóżkę zaznaczyć z grupy Detach. Nóżka została. Możemy grupę zamknąć, a nóżkę mamy tutaj już przygotowaną do wstawienia w odpowiednie miejsce. Wstawiamy sobie tą nóżkę jedną tu. Dobra, ta nóżka jest dobra. Ok, teraz mm, tą nóżkę przesuwamy sobie tu. Kopiujemy, zaznaczamy obydwie i z shiftem rotujemy o ile? O sto osiemdziesiąt. Tak jest. I przesuwamy je sobie do góry. Ok. Zobaczmy. E, na potrzeby tego na razie sobie moje łóżko schowam. Hide selection. E, ok. Nie jest źle. To, co jeszcze mógłbym zrobić, to ponownie nadać modyfikator F F D dwa na dwa na dwa. Zaznaczyć sobie control pointy i może troszkę e, zaznaczyłem te control pointy, czy nie? Nie zaznaczyłem. Control points i troszkę sobie może zwęzić, chociaż może z drugiej strony. A, ok, widzę, że dlaczego tego nie robię? Ponieważ zwęża mi też rączkę, co chciałbym uniknąć, więc najprostszym sposobem będzie zaznaczyć sobie podstawę, rozgrupować lub też otworzyć grupę i teraz zaznaczyć sobie te dolne wierzchołki, je po prostu przeciągnąć trochę do góry. O, tak jest. I teraz wszystko opuścić w dół. Mhm. Szuflada jest jeszcze troszkę za, za wysoka, także też mogę zaznaczyć i wierzchołkami sobie to już tu ustawić dokładnie tak, jakbym sobie tego życzył. Ok. Mamy szufladę, na razie jest ona dosyć nieciekawa. Zgrupujmy sobie to wszystko. Zamknijmy grupę, rozgrupujmy i zaznaczmy z nóżkami i zgrupujmy ponownie. Ok. Teraz kliknijmy prawy przycisk myszy i klikniemy Unhide All, żeby nasze łóżko znowu było dostępne. I trzymając klawisz Shift przeciągnę sobie na drugą stronę nasz stolik.
Tak jest, mniej więcej w tej samej odległości. Oczywiście na stoliku umieścimy jakieś książki, także zajmiemy się jeszcze łóżkiem, ponieważ ono jest za idealne. Musimy nada-, nadać mu jakieś, e, zmarszczki materiału. Tak jak mówiłem, rzucimy jakąś szmatę na to łóżko, zrobimy sobie też poduchy, ale to dopiero później. Ok, mając teraz tą szafkę, mm, ten nasz stolik, skopiuję go sobie ponownie. Kliknę Alt Q, żeby, e, przejść w tryb izolacji. E, zamienimy sobie naszą tą szafkę w, e, jakąś taką szafę pod lustro. E, rozgrupujmy sobie to najpierw. E, jest, e, ungroup, tak jest. Teraz tak, e, zrobię sobie taki mały boksik dodatkowy, który pozwoli mi mniej więcej określić, jaką chciałbym szerokość szafy, albo też wyjdźmy na chwilę z trybu izolacji i, za, i załóżmy, że o, wszedłem w tryb ekspercki, e, że chcielibyśmy, żeby nasza szafka naprzeciwko łóżka była mniej więcej wielkości tego łóżka. O, tak będzie prościej chyba, e, to zrobić. W porządku, zaznaczmy sobie podstawę. Przejdźmy do trybu edycji wierzchołków i przesuńmy nasze wierzchołki w to miejsce. Ponownie zróbmy to samo z blatem. Przejdźmy do edycji wierzchołków i przesuńmy te wierzchołki w to miejsce. Na koniec oczywiście nóżki. Dwie nóżki przesuwamy dokładnie w to miejsce. OK. Prawie jest do, gotowe. Zostało nam jeszcze drzwi od szuflady. Nie wiem, czy to nie będzie za szerokie. Jeżeli będzie za szerokie, to trochę zwęzimy. Na razie zróbmy tak, jak ma być. No faktycznie, troszkę za szerokie. Przesadziłem. Myślę, że dotąd jest to całkiem rozsądna wielkość. Tak jak mówiłem, robię to w czasie rzeczywistym, także na freestylu. No, wymaga to czasem poprawek. Też tej wizualki wcześniej nie przygotowywałem, tylko robię to z głowy, także musicie mi wybaczyć ewentualne potknięcia. W porządku, myślę, że jest ok. To, co jeszcze zrobimy, to przesuniemy sobie to na środek. E, możemy już chyba wejść w tryb izolacji. Zaznaczę sobie całą moją szafeczkę i Alt Q.
Yy, troszkę oczywiście nasze rączki powinny być dłuższe, tak? Ponieważ to jest taka długa szuflada. Mhm. Ok. Zobaczmy z lewej strony, jak to wygląda. Hmm. To, co jeszcze bym zrobił, to zaznaczyłbym sobie podstawę i troszkę obniżył, żeby nogi wchodziły bardziej w to. O, no, idealnie. Troszkę szufladę też rozszerzymy, ponieważ e, chcemy teraz, żeby ta szuflada miała powiedzmy trzy półki, więc nasz blat możemy na razie przesunąć sobie do góry. Zaznaczmy sobie naszą półkę wraz z rączką i trzymając klawisz Shift przeciągnijmy do góry. Zobaczmy z przodu. Nie chcę, żeby one się dokładnie nachodziły jedno na drugie. Chcę, żeby była minimalna przerwa między e, tymi naszymi szufladami. Okay. Coś takiego. W porządku. No i oczywiście naszą bazę musimy podnieść też odpowiednio do góry, aby nie była ona za niska. Gdzieś dotąd. Ok. I obniżamy nasz blat. Mm, blat obniżamy. Troszkę tutaj musimy go leciutko zmodyfikować. Może nawet troszkę niech wystaje. I to możemy troszeczkę przenieść do góry. Ok. I mamy szafkę pod lustro. Oczywiście postawimy potem na tym jakieś tam pierdółki, które też sobie wymodelujemy. Ok, zgrupujmy to. Grupujmy. Szafka, nazwę to duża. Wyjdźmy z trybu izolacji. No i powiedzmy, że tę szafkę chcielibyśmy, żeby ona stała sobie dokładnie przed naszym łóżkiem. Czyli zaznaczmy sobie gdzieś powiedzmy ją w tym miejscu i zrotujmy ją dokładnie o sto osiemdziesiąt. Ok, w porządku. Mamy szafki, mamy łóżko. W następnej części, no nie wiem, co będziemy robić w następnej <laughs> części jeszcze. E, tak jak mówię, robię to na freestylu, także zobaczymy. Prawdopodobnie zajmiemy się może już ścianami i może jakieś kafelki się postawi. Zobaczymy. Położy. Ok, to tyle w drugiej lekcji i zapraszam do kolejnej lekcji. Pozdrawiam, cześć.